Wrażenie, że pójście tutaj to był zły pomysł. Szczęść Boże, o tej porze każdy przed minecraftowymi dwellerami drż- drżnąć ze strachu się może. Siemano, witajcie, ja jestem Mielu, a to jest ponownie Minecraft Horror. Ech. Musimy przestać robić takie odstępy pomiędzy tymi odcinkami, bo jednak, kurde, ee, ostatni odcinek był nie dość, że krótki, to jeszcze był, tak jak w przypadku poprzedniego odcinka, był dwutygodniowy odstęp. <clears throat> No nie mam czasu po prostu ostatnio jak i kiedy to nagrywać. Słuchajcie, co się pozmieniło? Jak widzicie, trochę się pozmieniało. Dla tych, co oglądali ostatniego live streama, to wiedzą, że pozmieniało się dosyć sporo, ale to też nie oznacza to, że też w międzyczasie, kiedy ogólnie nie nagrywałem generalnie żadnych odcinków, to nie robiłem nic. Przede wszystkim zrobiłem sobie taki oto to fajny pokoik, z, nazbierałem sobie troszeczkę materiałów. W ogóle wam opowiem, yy, mam między innymi co mi, jakie miałem ostatnio szczęście, które mi się przytrafiło yy, w ramach tego, w ramach tego wszystkiego, tylko że czy, yy, mam, zauważyliście, że mam pewnie dwadzieścia dziewięć emeraldów, sześć złota i kurcze. Nie róbcie mi tego, błagam. Ale a to, a to dlaczego mi się tak stało? Już wam zaraz wytłumaczę. Otóż nałożę sobie swoją zbroję, którą sobie zrobiłem z żelaza, bo udało mi się tego żelaza trochę nazbierać. Okej, dobra, to tak po prostu, yy, to tak po prostu Chainmail Boots, tak, tak po prostu brzmią. Dodałem sobie Waystone, <clears throat> więc dzięki temu mogę sobie, mogę, to jest chociaż mój punkt jakby szybki, szybkiej podróży, który mogę sobie stosować. Pokażę wam, co się ogólnie podziało, co ogólnie trochę zrobiłem. Tu zacząłem sobie troszeczkę do, dobudowywać ogólnie ścianę. To to już ścianę sobie dobuduję generalnie prywatnie, e, jakoś niespecjalnie. I, ale najważniejsze, co zrobiłem, to... Mm, wezmę sobie chleb, bo tutaj on się zaraz już popsuje. I wezmę, napełnię sobie troszeczkę wody, bo, troszeczkę, bo już troszeczkę ona mi się kończy. Tylko gdzie miałem resztę tych butelek? Tutaj. I wezmę sobie jeszcze zapalarkę. Trzy zapalarki sobie zrobiłem, żeby ogólnie yy, sobie tutaj ogarnąć wszystko. Więc no, yy, spal się. <clears throat> Ale więc i generalnie tłumaczę, co się generalnie działo. Więc tak, wezmę sobie tylko mój miecz, yy, gdzie ja go mam. I jakim cudem udało mi się w ogóle sprawić, że udało mi się zebrać dwadzieścia dziewięć emeraldów. Tutaj generalnie Bo ponieważ podczas kiedy robiłem rzecz, którą zaraz wam pokażę, pojawił się taki pewien mobek, który sprawił, że mogę u niego za dosłownie śmieci kupić u niego całkiem niezłe przedmioty. Wezmę sobie, zrobię kilo w razie czego, bo, bo nie mam innego. Eee, we, wezmę sobie jeszcze jakieś jedzonko, ale czy ja, czy jakieś jedzonko mam? Nie chcę. Ja przepraszam bardzo, panie, ja za tobą podążać nie chcę. Absolutnie, to pewnie chyba Night Dweller jest. Tak mi się może wydawać. Dobra, pokażę wam ogólnie, tylko wezmę sobie może jakieś pochodnie. Chociaż nie, ja nie mam pochodni. Wezmę sobie Soul Lantern. Soul Lantern to jest przede wszystkim podstawa. Więc tak, tutaj się wydziało i tutaj jest generalnie co pokazywać, tylko wiecie co? Wezmę sobie tylko zapalniczkę, najlepiej drugą, to sobie w ogóle wywalę. Bo pewnie pochodnie mi zgasły po drodze, a dlatego, że Dimxy dodał, do, dodał taki, dodał, dodał taką specjalną modyfikację, która, poz, która, poz, która pozwala generalnie, o mikrofon trochę e, przesunąłem, która pozwala mi, która e, niestety sprawia, że pochodnie się palą. O tam na dole jest fajna rzecz. Wiecie dlaczego? Bo tutaj jest lawa. A ta lawa jest po to... <gasps> Nie, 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 nie! No wy se chyba kurwa jaja robicie. No nie. Znowu, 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 znowu. Leć, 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 leć. Nie spal się, nie spal się, tylko się nie spal, tylko się nie spal. Dotrzyj. Wiem, że możesz. Wiem, że możesz. Chłopie, wiem, że możesz. Leć do góry. Jest! Oh, ale fart! No, więc tak, to, tak, to generalnie miejsce jest po to. <clears throat> Jest to tak, jest to, jest to, zrobiłem je tak naprawdę jako plan ewakuacji przeciwko dwellerom. Jakby na, jakby na przykład jakiś dweller się pojawił tutaj i generalnie zaczął mnie gonić, to w razie czego sobie tutaj wskakuję, łapie się przy okazji drabinki, a dweller z racji tego, że jest głupi, to spada w dół po prostu do lawy. Tak, tak najzwyczajniej w świecie to wygląda. Także chyba się zrobił już dzień. A plan na dzisiejszy odcinek jest taki, że pokażę wam jeszcze, co udało mi się, yy, co udało mi się zrobić podczas yy, kopania w mojej starej kopalni, tam w moim starym, do, starym domku, kiedy, kiedy, kiedy byłem. <clears throat> Zaraz wam ogólnie pokażę, ale najpierw muszę się zregenerować, bo troszeczkę otrzymy, otrzymałem obrażeń. I do tego celu y, muszę się przygotować. Czy są moje pochodnie?
Moje pochodnie! Wyłazimy z domku. I ogólnie... O Jezu. Zrobiłem standardowy, standardowy błąd. Zro- zrobiłem sobie też zboże. O, oczywiście jest y, znak o, proszący wszelkich złoli, żeby spierdzielali z mojej ziemi. I mówię, tutaj sobie zrobimy, zrobimy generalnie takie pole minimalne. Więc dzięki temu już nie będziemy musieli się aż tak przejmować o brak jedzenia. Także bez problemu. I w, w, jeszcze tylko muszę sobie znaleźć moje pochodnie, bo gdzieś one tu były. Są moje pochodnie. Pójdziemy sobie generalnie do e, mojej kopalni. Przepraszam. O, to jakaś tabliczka jest. Listen closely. No, I don't think I will. No więc tak. Postanowiłem wręcz e, troszeczkę poeksplorować e, swoją kopalnię. Tą, którą byłem z, w starym domku. I udało mi się znaleźć naprawdę ciekawe rzeczy. Czy ja mam na, pe- na pewno na easy? Tak, mam na, na easy. <clears throat> Też generalnie zauważyłem też ostatnio, że sporo dwellerów jakoś przestaje się spawnować, kuźwa. Nie wiem, nie wiem czego to jest, nie wiem czego to jest kwestia, szczerze. Ale mówię. <clears throat> Idziemy generalnie tutaj na dół. Do, mo- do mojej kopalni. W tym miejscu. Zapalamy sobie po drodze moje pochodnie, które, ja, które już po jakimś czasie niestety zdążyły zgasnąć. Bo mówię, mm, dobra, pochodnie, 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 cyk, cyk. Bo znalazłem naprawdę fajne, <clears throat> naprawdę fajną rzecz i bardzo możliwe, że chyba znalazłem po prostu Wardena, czyli tego jednego z nowych, z nowych bossów, który został dodany do Minecrafta. Kurwa, the man from the fog. That's really not good. O! Chyba znalazłem. Chyba to jest to miejsce. Tak. To jest generalnie to miejsce. Już generalnie pochodnie zdążyły tu zgasnąć niestety. Więc e, niestety, ale, mu, ale mówię no. No czy to, ludzie, no czy to nie jest Warden? A chyba, to jest chyba autentycznie Warden. Znalazłem sobie też tutaj też łóżeczko. Czy jeśli tutaj y, skrzynkę z czyimiś tam generalnie rzeczami. O! Nawet zboże się znalazło. <clears throat> Oj, i, i, i nawet sobie chyba, i to jest chyba nawet znalazłem y, ulepszarkę do rzeczy i smokera.
Kurwa mać. Dlaczego ja mam wrażenie, że pójście tutaj to był zły pomysł? Aaa! No wiedziałem! Wiedziałem, że to był zły pomysł, spierdalaj. Corpse Stalker, no fajnie. Nie wygram z nim, nie mam, nie mam z nim szans żadnych, no właśnie. Kurwa mać. No niestety, większość dwellerów będzie mnie tutaj prześladować i na ten deseń już niestety nic nie poradzę. Ale, ale, myśl, ale myślę generalnie, <clears throat> żeby, e, żeby też generalnie nabić sobie trochę expa i zacząć myśleć powoli o enchantowaniu, bo w sumie Enchanting Table to został w tej mojej wieży z pierwszych, z pierwszych odcinków i myślę, y, myślę, żeby y, po ten Enchanting Table pójść. On by mi się mega mocno przydał. Leć, leć, chłopie, leć. Dobra, ten Corpse Stalker. Gdzie on był? On pewnie gdzieś tu jeszcze jest, więc niewykluczone, że jeszcze dorwie moje dupsko. Dobra, tu mam... O! To jest... To jest to, o czym wam mówiłem. To jest ten Goblin Trader. I on... I on jest szczerze zajebisty. Za ponad y, trzydzieści dwa kobla mogę sobie kupić emeralda. No kurde, Goblin Tradery są zajebiste. To jest właśnie między innymi ten element, który został mi wspomniany w, przez jednego z widzów bodajże. Z tego co pamiętam, no! Kuźwa. Kurwa, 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 kurwa. O, z tego, z tego też mogę nawet dostawać, no. Expa. Dobra. Najmądrzejszą decyzją będzie po prostu zakopać tutaj przejście i tyle. Żeby on się do mnie nie dobrał. Dobra, ale dawać mi soul lanterna, bo on się może mi przydać. Ale kurde, nawet fajnie, że mogę sobie tutaj, że, że to jest generalnie ekspiarka. Nie wiedziałem o tym, że mogę tutaj nabić se expa przez to. Zajebiste. O fuck. Spadłem. Nie, a nie, wziąłem sobie kobla. Jezu. Dobra. Ja już się bałem, że nie wziąłem. Dobra, na razie zaklejam, dlatego, że tam jest dweller, to ja sobie tam zaklejam przejście. Bo ja nie chcę, żeby mieć zeżartego dupska. Pójdziemy sobie na razie w tą stronę. I poszukamy tego Wardena. Może generalnie uda nam się go znaleźć. Byłoby całkiem fajnie. Tutaj jest chyba już łup, poziom łupku już generalnie.
Pój-, pój-, spróbuję pójść jeszcze generalnie w tą stronę. Najlepiej, że tego Corpse Stalkera oddalę jak najdalej, bo... O, tam chyba jakąś wodę słyszę. O, to jest chyba jedna z rud, która została dodana do gry. <clears throat> Control Ingot. Ale nie wiem, co ona, co ona robi. Możecie mi dać znać, co się da z tego Control, e, te, z tego, mm, Control Ingot zrobić. E, bardzo by mi się to przydało. Do wody! Okej, Herobrine już pewnie zaczyna się spawnować mi powoli. E, także do tego celu e, pochodnie sobie na pewno postawimy i rozpalimy. <clears throat> Bo na pewno mi się to przyda. O! Jest tego więcej. <clears throat> Na pewno też ogólnie spędzę też trochę, troszeczkę czasu na prywatne szukanie e, materiałów, takich jak żelazo i tak dalej. O, o wilku mowa. Pięknie, o. Przynajmniej dwa. Mówię, cieszę się, że udało mi się znaleźć tą, tą kopalnię, bo dzięki temu bo dzięki temu mam co, mam co generalnie eksplorować i e, tak jak wielu z was narzekało w poprzednich odcinkach, to, to nie, to nie będzie generalnie czegoś takiego, że tylko jestem, łażę tylko po swojej okolicy i, i nic się ciekawego, nic się ciekawego nie dzieje, więc w końcu coś się dzieje. Ma, mam nadzieję, że jesteście zado-, mam nadzieję, że jesteście zadowoleni. Włazimy tutaj na dół. Kurwa. Boję się. I'm gonna, I'm, ja będę szczery. Ja, ja się boję. Bo to, to ja nie wiem, co, ja, co, co to robi. Sculk Sensor. Okej, okej. Nie wiem, co to za bardzo robi. Możecie mi wyjaśnić, co ten Sculk Sensor robi, bo... To jest, to jest jakiś czujnik ruchu? O kurde. Mam się domyśleć, że ten Sculk Sensory Wardena spawnują? Tak? I one go przywołują do mnie? Nie wiem, tak się mogę domyślać teraz. Ja autentycznie myślę. Czy tam jest wyjście? Ej, yo. No fucking way. Tam coś widziałem. Ale ja nie wiem, czy...
A ja nie wiem, czy generalnie te, ska- te sculk sensory to... Ja nie wiem, czy one mi zrobią coś dobrego, wiecie? O teraz to, to szczególnie zacho- Nie jest tak... Jest teraz ciemno w jaskini, bo się zrobiła noc. Ja szczerze, ja się trochę... Ja będę szczery. Deep Slate Redstone Ore. Ale to chyba, że kamiennym kilofem chyba nie wykopię. No nie, nie wykopię. <clears throat> Kurde. Strach się bać. Ciemno jak w tyłku czarnoskórego. Zaraz mi tu jakiś dweller wyjdzie i mnie pożre. A ja tu nie wiem, co robić. O, cześć! Skinwalker! Co tam u ciebie? O, oczywiście! To byłoby zbyt piękne, gdyby nie pojawił się żaden dweller. Dobra. Goatman, fajnie. No, pięknie, chyba koniec. A, tak. That, that was too beautiful. Z, udało mi się, udało mi się wrócić do, do, do miejsca śmierci. Słuchajcie, protip, który odkryłem, tak naprawdę, jeśli zginę, to zrobię to, że mogę sobie zrobić, po prostu kliknąć U i kliknąć items i przetransformować itemy, które, które miałem prosto z ekwipunku. Tak naprawdę. Także <clears throat> jest to tak naprawdę prostsze niż myślałem. O kurwa, co to jest? Czy to jest Warden? Kurwa, bierz bloki. Co to kurwa jest? Mutant zombie. Holy fuck. That's not good. Sneak one hundred. Nie mogę go dosięgnąć. Go może... O. W ten sposób. Zabiję mutant zombie klasycznym sposobem. Pięknie. A to? To nie jest mutant zombie. Co? Jak on żyje? Co to? to? Ty, ty, ty typie! Wykuźwiaj! No, no czy wy... No czy wam się coś posrało, nie? O ty kurwa. Ło! Było, bli było blisko. Co to? Wow! O kur... Okej, ciekawe, ale... Chyba właśnie... Właśnie jakieś chyba gówno mnie, mnie jebie. Dostałem ciemność.
Fucking hell. Ale to... Ale zajebista forteca, panie! No znowu? Zostawcie mnie! A Metropolis to Restless Souls. Fajnie. Soul Laternów sobie, sobie trochę pozbieramy, bo na pewno one się przydadzą. Kurde, ale zajebioza! Eee, Amnesia, Darkness. O! Mam nadzieję, że to nic złego. No nie! To oczywiście, że coś złego, bo to dweller jebany! Wypadaj! No nie, no kuźwa, ja tak nie chcę się bawić, no. Jakbym kurwa cały czas ginąć? Ja pierdolę, no! Aż się głodny zrobiłem. O Jezu, znowu ciemność. Lepiej, lepiej, żebym uciekł gdzieś na górę, bo jak mam mi tu złapać jakiś dweller, to ja wolę, żeby mnie nie łapał. Serio. Po co mi to potrzebne? Postawię sobie może pochodnie, może będzie lepiej jakoś. Minimalnie. Amnezja. Mam nadal tą amnezję, nie wiem, jak się jej pozbyć. Chyba mleka bym potrzebował ewentualnie, żeby pozbyć się jakichś tam efektów okazyjnych. Kurwa, skąd? A ty zamknij mordę, ty. No, o! O kurwa, Warden! Holy fuck! Cześć, goblinie, ale... Kurwa, gdzie ten Warden jest? Gdzie on polazł? Jest tutaj, on jest tutaj. Jest tu! Przylazł tu! Nie jestem przecież gotowy na walkę z Wardenem, nie? Ale... Ale mogę go... Mogę go zabić taktyką, która nie tyle co przypomina normalne granie, ale próbę oszukania gry. Do momentu, aż mi się skończy miecz. O fuck! Agresywny cwelo.
Aha! To nieźle. Zrobiłem sobie przy okazji kamienny miecz, żelazny miecz. Kurwa, zaraz... Nie chcę się palić, proszę. Dobra, gnoju, gdzie ty jesteś? O ty! Ty frajerze głupi, no! Co za kutas! Dobra, przywołuj go tu. O, fuck! I co, jest? Pojawił się! Co to jest? Destroyer X jeden? Midnight Lurker. O, fuck. No! Jak ty się wspinać możesz, typie, w ogóle? Wypad! No wypad! Każda śmierć yy, dzieli mnie od rzucenia w tej gry w pizdu. Co? Co przyszło mnie wpierdolić tym razem? A, wróciłeś tu. Fajnie. Szanowny panie, zachęcam cię do tego, żebyś do mnie wbił. Jesteś tutaj na dole. Okej. <clears throat> Okay. Dobra, spokojnie. Przyłaź do mnie. Super. Okej, to jednak był zły pomysł. Pff. Jak pokonać Wardena? Nie mam za żadnego pojęcia. Może wy mi doradzicie. Więc myślę, że będziemy się mieli czym zajmować przy następne odcinki. Przygotowaniem do walki z nim. Także ja mam, moi, moi drodzy, dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Jeśli wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję. A my widzimy się w kolejnym odcinku Minecraft Horror. Czuję się, że ta walka równa nie będzie.